O, jak ładno Duduś chodzi po klatce. O, a Lola mu towarzyszy. Co tam Duduś chce, co? Patrzy, o, buzi może Loli dać? Może buzi, a może nie wie co tam. Uch, jej, jej. Jak chodzą. O. Co Duduś byś chciał? Co byś Duduś chciał? Tam. Co byś chciał? Co? O, patrz, nie ma kijka, nie ma. Nie może być, bo z kijka spadasz. Nie może być kijek, bo z kijka spadasz. Tak, o sobie trochę pochodź, pochodź. Będziesz lepiej spał. O, jutro pani umyje. Dudusia, cię umyjemy. Już ubrudził, już ubrudził. Ach, mój dzidziuś, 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 dzidziuś. No chodź, chodź, dzidziuśku, chodź. Ojej, padnął, kochany. O, co? Idź tam na miejsce swoje, tak. Jeszcze łapeczka chora, tak, jeszcze.